Nie, bez czasu, gramy dalej.
Proszę więcej tlenu. I teraz mogą być brawa dopiero teraz. Zajmij miejsca w galerii tutaj. Tak, jeszcze naszą szkołę piszemy na końcu. Poczekaj, moment, moment, moment. Bardzo proszę, siadamy sobie już tutaj.
Ja proszę dwa puste. Najbardziej takie zachowanie przyzwoite mają następujące szkoły. Siostry, katolicka, lingwistyczna i 46. Przykro mi jest, że bracia tutaj, bracia, no bo tak, Adaś, Oli, Kostek, no z jednej szkoły, a gadają, jakby było targowisko na zawodzie. A dzisiaj wtorek? Nie. Wtorek, no nie dziwię się, bo no ci bracia często jeżdżą na targowisko na zawodzie, tak? A tam jest jarmark i gadulstwo nieustające. Nieustające. Mamy to szczęście, że już dotarliśmy do ostatniej rundy. Ja za chwileczkę podam wstępne wyniki, takie orientacyjne, kto prowadzi, bo często w ostatniej rundzie może taki być wynik, który zadecyduje, kto ma mistrzostwo, kto wicemistrzostwo, kto czwarte miejsce, kto piąte miejsce, kto trzecie i będzie na podium, prawda? A to czwarte to jest takie, jak Adam Małysz miał czwarte miejsce, to mówi: oj, muszę zjeść więcej bananów, żeby w następnym turnieju dalej skoczyć i mieć chociaż to trzecie miejsce. Za chwileczkę powiem, kto gdzie będzie siedział, która drużyna z którą zagra. I po skończeniu turnieju oczywiście będzie wręczenie dyplomów, bo wszyscy uczestnicy otrzymują dyplomy. Każdy uczestnik i opiekun otrzyma skromny upominek. Myślę, że za kilkadziesiąt godzin pan Tadeusz na YouTubie puści kilka filmików krótkich z dzisiejszego turnieju. A chcę tylko powiedzieć, że w tej ostatniej partii, tu na pierwszym stole, no, dochodziło do dramatu, ponieważ tak, zawodniczka Joanna na wiszącej chorągiewce, ale tutaj nie ma chorągiewki, tylko sekundy upływały, już było widać na liczniku może 3 sekundy. Mój aparat zaciął się, jak robiłem zdjęcie, ale pan Tadeusz zrobił krótki film tej końcówki. Była ciekawa końcówka, bo Asia miała wiszącą chorągiewkę, przeciwnik, kolega miał, tak, jak masz na imię? Piotrek, tak? Piotrek. Piotrek miał no jeszcze ze 3 minuty może i gdyby Asi spadła chorągiewka, ale Piotrkowi został tylko król na szachownicy, to byłby remis. To byłby remis.
Wcześniej Piotrek zrobił nieprawidłowe posunięcie. Asia to zgłosiła jako reklamację, bo w takiej sytuacji sędzia może dać upomnienie lub taka kara czasowa. Ponieważ u Asi wisiała chorągiewka, to Asia mogła wtedy na przykład minutę dostać, ale ponieważ ja z elektroniką jestem na bakier, bo w takim zegarze to ja bym oczywiście dał Asi premię minutkę, tak? Bo Asi wisiała chorągiewka. Albo Piotrkowi bym zabrał minutkę lub półtorej minuty. To już od sędziego zależy, nie?
Jak już wisi czas, to trzeba mu zabrać.
No, ale nie, ale Asi wisi.
Jeżeli jest mniej niż 5 minut, to się dokłada.
Ale Piotrek miał jeszcze 7 minut. To wtedy mógłbym mu zabrać minutę i by mu zostało 6 minut, tak.
Jest ten niuans, że się dokłada.
To jest kwestia interpretacji też, no ale było tylko upomnienie słowne, bo w tych nerwach, w emocjach można się pomylić i zrobić nieprawidłowe posunięcie. Wtedy zawodnik ma prawo poprosić sędziego o reakcję. No ale tak się losy potoczyły, że się w ostatnich chyba 2 sekundach, to pokażę film, w ostatnich 2 sekundach dała mata. Dała mata. To była partia tutaj oglądana przez chyba 23 osoby. To za blisko też nie można podchodzić, bo wtedy brakuje tlenu i słońca i zawodnicy nie widzą, co się dzieje na szachownicy.